Instrukcja wypełniania wniosku o dofinansowanie w L S I dwa tysiące dwadzieścia jeden, część czwarta. Pamiętaj, film ma charakter wyłącznie pomocniczy, a projekt jest oceniany całościowo na podstawie treści wniosku. W czwartej części poradnika filmowego zostaną pokazane sekcje C. Grupa docelowa oraz D. Zarządzanie i potencjał. Zachęcam do zapoznania się z instrukcją wypełniania i składania wniosku o dofinansowanie w L S I dwa tysiące dwadzieścia jeden, która stanowi załącznik do naboru. Zalecane jest, aby wniosek o dofinansowanie uzupełniać kolejno od pierwszej do ostatniej sekcji, ze względu na to, że wprowadzone dane we wcześniejszych sekcjach wpływają na możliwość wypełniania kolejnych części wniosku. Aby dodać grupę docelową, która w projekcie będzie objęta wsparciem, naciśnij klawisz Dodaj grupę docelową. Następnie wypełnij wszystkie pola. Domyślnie oznaczony jest podział na płeć z podziałem na ilość kobiet i mężczyzn. Jeśli grupa docelowa jest nieosobowa, odznacz to w polu Chcę wyszczególnić i podaj tylko wartość ogólną. Jeżeli jest to grupa osobowa, podaj wartość w podziale na płeć, a pole ogółem wyliczy wartość automatycznie. Uzupełnij pola charakterystyka oraz opis sytuacji problemowej. Możesz dodać kolejne grupy docelowe oraz je usuwać. Uzupełnij kolejne pola. Kto przeprowadził diagnozę? Kiedy była przeprowadzona diagnoza? Na jakiej grupie uczestników była przeprowadzona diagnoza? W polu Instytucje objęte wsparciem wpisz liczbę instytucji oraz uzupełnij kolejne pola. Opis instytucji objętych wsparciem, opis działań informacyjno-promocyjnych, kryteria rekrutacji i określone wagi punktowe, pozostałe informacje dotyczące rekrutacji. Po ich uzupełnieniu przejdź do kolejnej sekcji.
W sekcji D Zarządzanie i potencjał opisz dokładnie potencjał finansowy w polu obroty, a w polu kwota obrotów wnioskodawcy podaj odpowiednią wartość. W kolejnych punktach wniosku uzupełnij pola opisujące doświadczenie Twoje oraz realizatora, jeśli jest w projekcie. Doświadczenie w obszarze merytorycznym, doświadczenie na rzecz grupy docelowej, doświadczenie w zakresie podejmowanych inicjatyw na określonym terytorium. Następnie uzupełnij pola dotyczące biura, potencjału, zasobów i zaplecza technicznego Twojego oraz realizatora, jeśli jest w projekcie. W polu D jeden sześć opisz, w jaki sposób będzie zarządzany projekt. Pole uzasadnienie i sposób wyboru realizatora oraz jego rola w projekcie jest uwolnione do edycji tylko, jeśli w projekcie jest realizator. Odpowiedz na pytanie, czy realizacja partnerstwa publiczno-prywatnego, pozostawiając domyślnie oznaczone nie, bądź wybierając tak. I przejdź do kolejnej sekcji. Koniec części czwartej.